Autopromocja.
Wyjątkowa kandydatura na liście pretendentów do ręki królowej Anny Jagiellonki, uważany za jednego z naszych ulubionych monarchów. Czego dokonał, by wzmocnić pozycję przybranej ojczyzny w Europie? Jak był widziany przez swoich rodaków? Jak jego obcość wpłynęła na pozycję w naszym państwie? Węgier na polskim tronie. Stefan Batory. Z okazji Dnia Węgierskiego w radiowej Jedynce przypomnimy jedenaście lat rządów tego szesnastowiecznego władcy. W piątek po dziewiętnastej zaprasza Katarzyna Kobylecka.
Jak Polacy mieszkający w Wielkiej Brytanii dbają o własne korzenie? Czy religia może być dzisiaj czynnikiem spajającym oba nasze kraje? Czy po Brexicie możemy mówić o wspólnocie ducha w sytuacji, gdy ponad milion polskich obywateli mieszka na Wyspach Brytyjskich? Na te i inne pytania odpowiedzą uczestnicy trzeciego Polsko-Brytyjskiego Forum Belwederskiego. Już jutro w Śladach na Piasku o godzinie dwudziestej trzeciej trzydzieści. Zapraszam, Małgorzata Glabisz-Pniewska.
Reklama.
Marian, ale ten nowy laptop to śmiga.
Mm. No, wiadomo, Barbara, kto wszystko tak uruchomił, sprytnie wgrał antywirusa, podłączył drukarkę i resztę, no? Ci panowie z Media Expert.
Ci panowie z Media Expert i jeszcze nam programy zainstalowali.
<laughs> No tak, wiadomo.
Teraz w Media Expert uruchamiamy i konfigurujemy zabezpieczenia Twojego nowego sprzętu, wgrywamy antywirusa i podłączamy akcesoria.
Włączamy niskie ceny, Media Expert.
Reklama.
Tu program pierwszy Polskiego Radia, nadawany na falach długich o częstotliwości dwieście dwadzieścia pięć kiloherców, lokalnie na falach ultrakrótkich, cyfrowo w internecie i przez urządzenia mobilne. Dwie minuty po północy, aktualności radiowej jedynki, Piotr Paszkowski. Premier Mateusz Morawiecki uważa, że Brexit bez umowy to najgorsze rozwiązanie. Szef rządu skomentował w internecie głosowanie w brytyjskiej Izbie Gmin. Deputowani opowiedzieli się za przełożeniem wyjścia Wielkiej Brytanii z Unii planowanego na dwudziestego dziewiątego marca. Poparli uchwałę, która wzywa rząd do ubiegania się o odroczenie Brexitu. Polski premier pisze, że Polska dokona konstruktywnej analizy wniosku. Morawiecki uważa, że trzeba zrobić wszystko, by